Rebel Time to Rebel Time, czas buntu i, i niepokory. Oczywiście nie zgodziliśmy się na to i Kamerun przystał na nasze chęci.
O premierze serii Rebel Time porozmawiam z jej pomysłodawcą Maciejem Rybickim. Zapraszam. Maćku, witam Cię bardzo serdecznie po raz kolejny. Cieszę się, że nas odwiedziłeś. Postanowiliśmy, że premiera Rebel Time będzie inna niż zazwyczaj na tym kanale. Porozmawiamy sobie po prostu o tej monecie i w międzyczasie będziecie mogli zobaczyć przebitki z fizycznego krążka, który już dzisiaj mogę trzymać w dłoni. Pokazuję celowo awers, bo od tego chciałabym zacząć.
Witam, dzień dobry, cześć Jolu, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję pięknie za zaproszenie.
Maćku, jak się czujesz z tym, że marzenie jest już w fizycznym metalu?
No, przypomniało mi się automatycznie nasze pierwsze spotkanie, gdzie zaczynałem ze sklepem Srebrne Grono i jednym z elementów naszego jakby wywiadu było też jakieś plany na przyszłość, marzenia. No i padło wtedy właśnie marzenie, życzenie, żebym doprowadził do takiego momentu siebie, jak i jakby organizację, którą pilotuję, żebyśmy mogli wyemitować własny walor. Akurat na tamten czas nie myślałem o tak ambitnym projekcie. Może bardziej mi chodziło o coś takiego mniejszego, jakaś bulionóweczka delikatna z jakimiś motywami sportowymi. No ale jakby rozwój i, i kroki, które mnie pokierowały do mega fajnych ludzi właśnie z Mennicy Carpathia Mint, pozwoliły mi rozbudować to, to życzenie. No i jesteśmy na tym etapie, że mamy ten swój walor.
Tu mamy efekt fizyczny. Powiedz mi, jak długo zajął Ci proces od, od momentu idei do przekucia w metal fizyczny? Ile to trwało w związku z tym właśnie walorem?
Rok czasu. Rok czasu dosyć sprawnie, z jakieś dwa trzy miesiące się przymierzałem. Do tego rozmawiałem właśnie z Piotrem Tela, z, właśnie z Karpatii, o tym, że, że kiedyś sobie zażyczyłem pewne, pewne możliwości. Oczywiście to jest z rozmów wynikało partnerskich, że świadczą takie usługi, że wspierają inicjatywy innych, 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 innych chcących zaistnieć. No i jakby wszystko wiązało się też o zasoby, jakimi dysponuję, czy, czy jestem w stanie sprostać temu jakby nakładowi finansowo. Dlatego też zaprosiłem do partnerstwa Karpatie, także w połowie kosztów oni partycypują. Stało to się wtedy dla mnie bardziej realne, tak, bo Jakby cały czas człowiek żongluje.
Bardziej przystępne.
Dokładnie, dokładnie. Także od pierwszej rozmowy, gdzie dałem zarys Piotrowi, co, co mi chodzi po głowie, właśnie capoeira, tam jeszcze Muay Thai się kręciło, takie, takie epizody właśnie walki osadzone z w elementach kulturowych, jak i z pewnym przekazem, o którym pewnie zaraz porozmawiamy. No i spodobało mu się to i od razu powiedział, że jeżeli zdecyduję się wejść, a jeszcze miałbym jakiekolwiek obawy, to tak unikatowy projekt, którego jeszcze nie było w przestrzeni, on jest w stanie porozmawiać z zespołem Karpatii, żeby, żeby wejść w to fifty fifty i pomóc mi zrealizować to, to marzenie.
Chciałam Cię zapytać, pierwszy walor, ile sztuk?
Pięć stówek. Na cały świat.
Dlaczego nie bulion, dlaczego super premium?
Dlaczego nie bulion? E, chyba jestem koneserem i lubię elitarność. I poprzez przekazanie tego e, jakby kapitału, informacji, wiedzy, które chciałem osadzić na tej monecie, muszę też chcieć docierać do ludzi, którzy mają troszeczkę więcej zmysłu i lotnego umysłu, niż tylko osoby przeliczające spread pomiędzy ceną, ceną spot a fizykiem, czyli jakby nastawiam się na świadomych ludzi, dzieła sztuki, zaangażowania, a nie posiadania.
Czyli nie zwykle, zwykłe inwestycyjne, tylko bardziej już w stronę kolekcjonerstwa również.
Dokładnie, dokładnie. Też tutaj jakie, jaką technikę wykonaliśmy do wyprodukowania tej monety, no to jakby ona zmuszała nas do tego, żebyśmy sami podeszli do tego, do tej realizacji w sposób taki wyłuskany, o tak.
No to wiemy, że mamy pięćset sztuk w nakładzie. I zacznijmy od awersu, który sobie wcześniej przygotowałam. Co jest na awersie, ale zanim przejdziemy do tego pierwszego planu, takiego rzucającego się w oczy, to dlaczego emitent Kamerun i drugi symbol, czyli znak Fundacji Start-Sport.
Dokładnie. Dlaczego Kamerun? Bo Kamerun nas zaakceptował.
Próbowałeś wcześniej z innymi emitentami?
Tak, z jednym emitentem próbowałem. Chyba będzie elegancko, jak nie będę mówił z którym.
Dostałem zapytanie od tego emitenta, co świadczą głowy dzieci osadzone w, w skale. No to odpowiedź była jedna. Są to, jest to analogia do góry Rushmore, świętej góry Indian, która została sponiewierana poprzez osadzenie w niej głowy, głów prezydentów. I góra jest to góra Nowej Nadziei, a twarze dzieci różnych nacji narodowościowych mają wskazywać na troszeczkę niezgodność, niezgodę na, na obecny stan rzeczy, modelu jakby zarządzania ziemią, globalnym podejściem do hodowania, nie tylko upraw <laughs> roślinnych, tylko nas jako, jako dawców potencjału i energii. I właśnie ta góra ma świadczyć właśnie o tej, o tej nadziei, że może kiedyś coś gdzieś w innym rozdaniu by się inaczej pojawiło. No i odpowiedź była jedna: jeżeli znikną głowy dzieciaczków, to w tym momencie dostaniemy walor dolarowy. Oj, wymsknęło mi się, ups. <laughs> I w tym, no jakby rebel time to rebel time, czas buntu i, i niepokory. Oczywiście nie zgodziliśmy się na to i Kamerun przystał na, nas, na nasze, na nasze chęci. No i mamy ten efekt, że mamy Kamerun.
A znak Fundacji Start-Sport?
Tak, dziesięć lat fundacji to akurat mi się pokrywa z jakby ta aktywność i zaangażowanie w ten projekt też jest takim podsumowaniem naszych dziesięciu lat działania. Elementem pierwszej serii jest capoeira, capoeira, od której wszystko się zaczęło i w takim mentalu moich pewnych zmian, jeżeli chodzi o podejście do, do, do siebie jako do człowieka, do, do byłych rzeczy, które gdzieś tam się wplatały w moim życiu i troszeczkę taka pogoń za spełnianiem marzeń. No, to tak bardzo osobisty jest to projekt, jak i cała fundacja zresztą. I to chciałem zrobić właśnie też, żeby pokazać partnerom przyszłych projektów, mam tu na myśli sportowców, kluby sportowe, jakieś placówki, z którymi współpracujemy, czy, czy przedsiębiorców, że jesteśmy nietuzinkową organizacją, że jesteśmy w stanie sprostać trudnym zadaniom. O tak.
Nie wymiękamy, nie kucamy.
Jak już powiedziałeś o capoeirze, to patrzę sobie na ten rewers monety, który i wy teraz widzicie. Maćku, tu się bardzo, bardzo dużo dzieje i jest tu zaklęty świat symboliki. Jakbyś mógł nam przybliżyć jeszcze raz, bo już o tym rozmawialiśmy, ale teraz widzimy to na walorze fizycznym i to troszeczkę inaczej mimo wszystko niż na grafice.
Tutaj jeszcze przeskoczę do awersu. Jeżeli chodzi o twarze dzieci tych czterech nacji narodowościowych, to one też, każda z tych nacji identyfikuje się z różnymi trudami regionu, jakby tak. Ja bardzo szeroko to rozpisuję na stronie rebel time kropka e u, gdzie jakby każdej nacji, tutaj jest dziecię, po lewej stronie to jest słowiańskie dziecko, później azjatyckie, indiańskie i afroamerykańskie. Tam właśnie rozpisałem się o determinacji i takich innych rzeczach, które sprzyjają właśnie, sprzyjają albo łączą te twarze z sytuacjami losowymi.
Zapraszamy na stronę, jeśli ktoś ma ochotę zgłębić temat tego projektu. No a przechodząc do rewersu.
Ideą było przedstawienie dualizmu życia, świata, zafundowanej nam harmonii, nazwijmy to. I lewa strona przedstawia instrumentalistów, którzy zawsze znajdują się w trakcie tak zwanej gry w capoeirę. Nazywa się to bateria. Wybijają rytmiczny, rytmiczną muzykę, do, do której capoeirzyści grają. Grają, tańczą, walczą, to też zaraz opowiem. Mamy też element Amazonii i ta część przedstawia taką harmonię naturalną, zgodność rytmu życia człowieka z rytmem życia natury, czyli to jest taka, takie, takie nasze bycie, jakie powinno istnieć według mojego mniemania, że współgramy z, z otaczającym nas światem, nie jesteśmy elementem pasożytniczym, tylko jesteśmy odbiorcą tego, tego daru natury. No i później byśmy musieli przeskoczyć na prawą stronę, gdzie mamy z kolei przedstawiony troszeczkę chaos, kulturowy chaos. Moneta jest osadzona właśnie w takich nurtach czasów kolonialnych, ten, ten prawy element, gdzie mamy niewolników pracujących na plantacji, którzy siłą bądź przez kreatywność wodzów zostały na nią dostarczone. I też mamy fawele, czyli jakby dzisiejsze osady ludzi, którzy żyją nie do końca w przystosowanym świecie. To, świecie to jest akurat jakby odniesienie do Rio, a wskazuje też na to jeden z elementów, którym jest sylwetka Jezusa odwróconego tyłem. No tutaj w tym elemencie właśnie chciałem przedstawić tą też jak, w jaki sposób dysproporcję, która jest pomiędzy harmonią, która jest nam przypisana z natury, a, a nieładem, który zostaje wprowadzony przez globalne myślenie chcących, chcących władzy. O tak, może delikatniej. A nad tym wszystkim mamy sylwetkę Jezusa. Jest to, jest to pomnik, który właśnie znajduje się nad Rio. W naszej odsłonie postać ta jest odwrócona tyłem. W interpretacji, którą tutaj zainicjowałem, jest to niezgoda, niezgoda, nie powiem Jezusa, bo nie mamy go fizycznie przecież, ale jakby idei wiary, pierwotnej wiary, która była oparta na, na miłości, szacunku, wzajemnym zrozumieniu. Jakby i ten element odwrócenia tyłem wskazuje nam, że powinniśmy się zastanowić, do którego momentu doprowadziliśmy. My, my jako my to jedno, bo dając zgodę na to jesteśmy też jakby uczestnikami tej gry, ale jak, jak to wyszło, a wyjść nie powinno. Chwila na przemyślenie, refleksji.
Brak reakcji to też reakcja.
Dokładnie.
No ale jest tutaj jeden mały, bardzo uroczy element, koloryzowany. Czemu ta papuga znalazła tutaj swoje miejsce?
Tak, ta papuga jest takim synonimem wolności, wytrwałości, jest czymś optymistycznym, co na końcu tej całej drogi ma, ma się, miałoby się pojawić, nazwijmy to w ten sposób. I ona też wchodzi na dwóch walczących capoeirystów. Jest tutaj wersja właśnie pani, kobiety i mężczyzny, które identyfikują dwie energie. W tym wypadku jest to energia mężczyzna ognia, kobieta wody. Jest to, są to dwie energie, które w naturze jakby z sobą, nazwijmy to, rywalizują i tutaj poprzez interpretację tej walki jest to przedstawione, ale rywalizując są jednocześnie w tak zwanym kręgu życia, w którym właśnie walczą capoeirzyści, gdzie nie mogą bez siebie istnieć i ta papuga jest też takim właśnie odniesieniem do równowagi i harmonii, która, która powinna sprzyjać temu wszystkiemu na końcu.
Kiedy ta moneta będzie dostępna fizycznie dla osób, które będą chciały mieć taki walor?
Liczę, że tak jak nagrywamy ten film, albo już jest, albo, albo lada dzień wskoczy do naszych partnerów. Kampania jest międzynarodowa. Kilku partnerów w Polsce oczywiście też dostanie tą ofertę do dystrybucji. Przez sklep Srebrne Grono na przykład jest taka opcja, żeby sobie dobierać numery certyfikatu dla całej serii, która oczywiście będzie miała kontynuację. Kontynuację oczywiście w rytmie rebelii. Elementy na drugiej monecie, której przepracowuję teraz, to są, to są gladiatorzy i na trzecią samurajowie. I tam są właśnie bunt samurajów przedstawiony, ma być, i bunt gladiatorów. Tak może powiem coś o, o tym, co chodzi po głowie autorowi. Jeżeli chodzi o gladiatorów, to właśnie w tej formie przestrzennej chcę zaprezentować dwóch walczących gladiatorów. Jeden będzie tak stylizowany na, na gladiatora, tak troszeczkę jak Spartakus. Miałby być Spartakusem i tak będzie też przedstawiany. Gladiator, który tutaj z, zajmie pozycję kobiety, która, który będzie tyłem, będzie przyodziany w Na przykład w hełm stylizowany na boga, Bóg, boga Marsa. Tak, Bóg Marsa jest bogiem Rzymu. Ten gladiator będzie w pozycji bardziej upadłej, a ten gladiator, który ma przedstawiać Spartakusa, będzie nad nim triumfował. I to wszystko będzie się odbywało na tle areny. Jeden z elementów areny będzie, będzie to trupia czaszka, która będzie przedstawiała właśnie arenę śmierci. I tak chcąc zachować tą jakąś tematykę harmonii, chciałem znaleźć coś, co mogłoby być pozytywne, jeżeli chodzi o, o, o Rzym, ale bardzo ciężko mi było to znaleźć. Nie wiem, co jest ich wymysłem, a co zostało podebrane kulturą, <laughs> które po prostu zostały przed, przez nich spacyfikowane. Ale po obejrzeniu filmu z Kirkiem Douglasem Spartacus z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku pojawił tam się jeden epizod, który mi bardzo zagrał. Był pomysł wstępny, żeby pojawił się trakt do Rzymu i na tym trakcie osadzone krzyże wiszących gladiatorów, którzy, no, zosta-, bo bunt został stłumiony, tak? No to ktoś musiał ponieść karę i, i tysiące krzyży na trakcie, to jakby historia, ale wątek z filmu był jeden, który mi się mega spodobał i no i tak zaklekotało mi serducho. Jest sytuacja, gdzie na samym końcu już, gdzie Spartakus wisi na krzyżu, z miasta wyjeżdża jego żona, żona, no, kobieta, która urodziła jego dziecko i podchodzi, schodzi z wozu, podchodzi do niego i pokazuje mu w rękach zawinięte dziecię i mówi do niego: spełniło się twoje marzenie, twój syn urodził się wolnym człowiekiem. Bo w międzyczasie były sytuacje takie, że ta kobieta została uwolniona. I właśnie ten element chcę pokazać też na, na tej monecie, gdzie pod krzyżem, na którym wisi jeden z gladiatorów, właśnie podchodzi kobieta z dzieckiem na ręku. I to, i to jeżeli chodzi o gladiatora, a jeżeli chodzi o samurajów, to też tutaj to się cały czas buduje w głowie, bo też chcę różne tematy pokazać, bo też to nie jest tak, że bunt gladiatorów, jejku, tych samuraj był, samurajów, <laughs> był, był takim czymś bardzo złym, no bo jakby też tam były klasy społeczne, gdzie, gdzie lud niewolniczy był, niewolniczy, chłopi byli tam dojeżdżani przez te klasy wyższe i właśnie to chcę też pokazać, że jakby taki dualizm rebelii, że jedna myśl upada, druga powstaje, a jakby też finał w którymś momencie by nas interesował, czyli może dzisiejsza Japonia, która jest, jest jakby nie było poukładanym państwem i, No i to, to tak główkuję. Rozwijam się razem z tym produ- z produktem, <laughs> projektem. Przewijam książki różne, gdzieś tam materiały filmowe, dokształcam się. No i interesuje mnie jeszcze element Indian. To też bym na czwartą pozycję, myślę, że będę, jeżeli to wszystko tak pójdzie, jak ma iść, pomyśli, a wierzę w to, no to przy czwartej interesują mnie Indianie, jak już mamy tę tą Amerykę ukazaną jako twór, to, to na jakiej historii ten twór powstał.
Będziesz utrzymywał ten sam wizerunek w awersie, czy obie strony będą się różniły w następnych monetach?
Awers zostanie, awers zostanie ten sam, tu już nie będę kombinował, data się będzie zmieniała.
Byłam ciekawa, czy koncepcyjnie będziesz y, zmieniał właśnie awers i rewers, czy tylko będziesz zagospodarowywał rewers, a awers będzie już z nami podążał przez tą serię.
Awers będzie podążał przez tą serię, dlatego też te twarze dzieci różnych nacji, żeby dało to taki cały, cały obraz dla różnych właśnie kultur.
Dziękuję Ci już bardzo za dzisiaj, Maćku, i powodzenia z gladiatorami.
Bardzo mi miło, dziękuję Jolu, dziękuję Państwu.